Szanowanko, jest ulewa, ale my się bierzemy za odpalanie XX-a po 2 latach postoju praktycznie. Zmontowałem sobie taką dziwną konstrukcję, bo tu są krótkie wężyki, żeby zasilić paliwo gaźniki. Pokręciłem kilka razy, bardzo szybko odpalił, nawet z całkiem pustymi gaźnikami. Dosłownie kilka kręceń i odpalił. No i teraz trzeba by go nagrzać i zobaczyć, czy tam dam radę jakoś podłączyć podciśnienia, żeby zrobić synchronizację gaźników. Ale zobaczmy jeszcze, jak on w ogóle odpala. No całkiem ładnie, jak na sprzęt nieruszany przez 2 lata. Nawet całkiem równo pracuje, a jeszcze nic nie jest wystrojone. Na szeregu patentów podłączyłem sobie zasilanie paliwowe, czyli kupiłem taki zestaw, taki malusieńki zbiornik paliwa, dla porównania moja ręka, nie mam jakiejś wielkiej ręki, to to jest mniej więcej o taki zbiorniczek. To było opisane jako odkłada czy coś i było w zestawie z filterkiem, takim przewodem. Ja sobie dorobiłem jeszcze taki, znaczy wziąłem z zapasów taki trójniczek i przez to, że ten przewód był cieńszy, a tutaj wchodzą grubsze, no to takie przedłużki, póki co się to w miarę sztywno trzyma, nie kapie. No i takim patentem zostało to podłączone, żeby mieć teraz dojście do króćców podciśnień. Teraz kolejny patent, bo tutaj w miejscu takich zaślepek fabrycznie są o takie śrubki wkręcone i tylko fabrycznie jest przy tym cylindrze ten króciec do podciśnienia. Tutaj. A wreszcie są te śrubki, ale ja sobie wkręciłem takie właśnie jak tutaj króćce, które mają takie końcówki pod wakuometry. No i profesjonalny taki zestaw to kosztuje 70 zł, 4 króćców. Ale jeżeli poszukacie króćców do instalacji gazowych po gwincie po prostu, szukacie tam M5 czy M6, już nie pamiętam jaki tutaj był, to wtedy za 3 zł od sztuki, czyli macie 4 króćce za 12 zł zamiast 70 zł, więc się opłaca taki patent. Wykręciłem nawet tego fabrycznego, żeby były 4 jednakowe króćce, żeby to w żaden sposób nie zaburzało pomiaru podciśnienia. Także zobaczcie nawet, jak niewielka różnica jest między fabrycznym a tym kupnym. Są niemalże identyczne, tylko że tu jest całkiem gładki, a tutaj jest jeszcze z takim pierścieniem na końcu.
Dobra, tymi śrubkami regulacyjnymi, bo to sobie można odkręcić wieczko i wtedy mamy tą śrubkę kalibracyjną. Nastawiamy sobie tak, żeby wszystkie były mniej więcej w jednym położeniu, tak jak jest teraz, między trójką a czwórką. Na wszystkich sobie ustawiłem. Tymi dławikami tutaj regulujemy, żeby ta wskazówka na przykład tak bardzo mocno nie latała, tylko żeby miała ruch, ale żeby były te obroty ustabilizowane. Silnik już mamy wstępnie nagrzany, przynajmniej częściowo. No i teraz w zasadzie regulacja będzie niewielka, z tego co widzę, gdyż odpalmy i zobaczmy, jak to chodzi. Te podciśnienia już są bez regulacji bardzo równe, ale coś tam jeszcze możemy delikatnie zawsze doregulować. Jak widać, wszędzie mniej więcej zeszło w okolicach zera. Tu jakby minimalnie tylko więcej. Jak się pododaje gazu, to też w miarę równo chodzą te wskazówki. Także nie wiem, czy jest sens cokolwiek tutaj regulować. Ale gdyby u Was chodziło to mniej równomiernie, to wtedy tutaj między tym gaźnikiem a tym macie taką śrubkę regulacyjną. Tak samo między tym a tym. A na końcu, na środku między obydwoma tymi parami regulujecie. Wkręcając lub wykręcając i patrząc na podciśnienia, żeby je podrównać. No ja nie widzę sensu regulacji u siebie. Wyłączyłem silnik. Słychać wiatrak w chłodnicy. W związku z tym temperatura jest należyta do regulacji. Nie ma niedogrzania.
Więc u mnie wszystkie nastawy fabryczne okazały się być całkiem spoko, a wy jak coś to sobie doregulujcie. Patent się sprawdza, zarówno patent z tymi króćcami, jak i patent z dodatkowym małym zbiorniczkiem paliwka i takim trójnikiem. A poza tym pamiętajcie też, że tak jak na przykład tą czerwoną CBR-kę robiłem, no to tam montujemy wszystko na gotowo. Mamy airboxa całego zmontowanego i mamy dostęp do króćców. A tutaj musimy to stroić bez airboxa. W związku z tym no też zawsze mogą być jakieś drobne zakłócenia. Ale u mnie taki poziom podciśnień i reakcja na gaz wydaje mi się, że jest wystarczająco równomiernie. To tak idealnie, że wszystkie tam dokładnie do tej samej wartości idą i w tej samym ułamku sekundy wracają, to tak to aż nigdy nie będzie. Ale taki poziom, jak mniej więcej zaprezentowałem, to już jest całkiem nieźle wyregulowane, gdyż na bardzo rozregulowanym to by naprawdę te wskazówki sobie latały mocno różnie. Także co, u mnie się obyło bez regulacji, natomiast uważam jest za zsynchronizowane. Jak dla mnie jest wystarczająco dobrze, jest bardzo dobrze. Może nie ideał, ale niemalże. A wy tymczasem subskrybujcie, lajkujcie, klikajcie w reklamę barszczu, a XX wraca do żywych, jak widać. Jeszcze tylko poskładać dolocik, bak paliwa, wszystkie te owiewki, spasować to wszystko ze sobą i będzie piękna maszyna gotowa. Pozdro.